Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta sezonu trzeciego. Z tego co patrzyłem, to będzie to odcinek czwarty. I tak, trochę się tu pozmieniało. Tutaj dałem, ja nie pamiętam co ja robiłem w ostatnim odcinku. Chociaż było to z jakie 2 dni temu, 3 dni. Tu już taką podłogę dałem. Tu jeszcze zostało mi trochę tego do obudowania. Ale to taki, no, mały problem. A i tutaj zrobiłem coś takiego, żeby taki śmiało wygląd, że tak się nie łączy, to się nie łączy, no ale jest fajnie. I jak zwykle pada deszcz. Dobra. Ale to mniejsza z tym. A w tym odcinku... Fuck. W tym odcinku staramy się pobawić na razie na sam początek z Better Chestem. Tylko że mogłoby przestać padać. Ale dobra. I tak. Stawmy sobie to może tu. I tak. Na pewno co to będę potrzebował upgrade'ów do tego. Betery. Kurczę. O, jest. I tak, co my będziemy potrzebowali? Tu coś pisze, jakieś upgrade'y czy coś? Counterpixas? Nie. Fuck. Upgrade case. Jak to się robi? Aha. O, przestało padać. Jak fajnie. W ostatnim odcinku miałem trochę jakby za daleko mikrofon. Znaczy za daleko. Zapomniałem postawić sobie tej podstawki. Także no. Trochę jakby się zapomniało. Dobra, 3 na razie wystarczy. I tak, potrzebujemy to. Co to jest? Stick. Nie wiem, czy to tak będzie potrzebne, czy nie. Ale zobaczymy, ile tego mogę wsadzić. Raz. O kurczę. O. Upgrade case. Okej, ale jak to wsadzać? Okej. Fuck. Jak to się wsadza?
Czy to się może tak wsadza? Nie. Tak. Tak. Też nie. No ej! What the fuck? Co tu się dzieje? <clears throat> Myślałem, że to jest prosty mod. No. Nie. A, no. Plant seed. O kurczę. Iron hoły. Dobra. Harvester. Tu mam to. Tak, harvester. Chcę jeden. Planting. Planting, jakieś nasiona. Tu mam jakieś nasiona. Aha. Raz. Fuck. Jak to niedobrze mieć czegoś za dużo. Okej, czegoś nie mam jeszcze pewnie. To. No jest. <clears throat> Czy ja po prostu czegoś nie umiem, czy co? No. No jak to się wsadza? What the fuck? Nie, chwila, ja muszę sobie... Gdzie jest ten telefon? Ja tu sobie zrobię cięcie, zobaczę, jak to się wsadza i zaraz wrócę. Dobra, jestem z powrotem. Chyba... Ty. Better chest. Wiecie co? Aha, chyba to będzie potrzebne to.
Nie wiem, nie znam się na tym modzie. Oczywiście ileś już tam minut przegadałem i tyle. Bo po co? Tak. Tak. Tak, tak. Zobaczymy, co tu się stanie. Zająć życie. Shift. Losing some of them. Shift right. Click to remove on. Chwila. Shift. Nie. No co jest? O shit. Nie. Zjebałem coś. No, zwykle. O. Na razie nic budować nie będę, chociaż kobasa trochę wezmę. Ja pierdzielę. Aha. No. Czy to się robi jakoś inaczej? Removing branch from this chest man resulted in losing some of... Sorry. Items. Shift right. Click. Remove on upgrades. Shift left click to remove. To remove on upgrades. No. No dobra. No i co? No, dup. Kuźwa mać. Dobra. <clears throat> Nie zrobiłem jednej rzeczy. To jest upgrade, coś tam, case, tego, bla bla bla. B, E, T, T. A ja nie zrobiłem. Tego nie widzę. Pen feelings. Void component.
Slot. Jestem normalnie... Max 7. Dobra, na razie tyle zostawię. Jestem normalnym... Każdy mod potrzebuje jakiegoś slotu, kurczę. O, okej. To... No. Okej. Slot upgrades, max per upgrades. Golem, redstone, void, break upgrades, player. No dobra, ale... Czemu mi to nie działa? Fuck, sorry, muszę znowu zerknąć. Okej, już wszystko rozumiem. Poza tym to, że jestem noobem, bo to... Nie mam nic. Potrzebuję 4 bloki węgla, ale czy mnie na to stać? Okej. 4 bloki węgla. Redstone. Czy ja mam stone'a? Mam stone'a. Potrzebuję redstone'u. Sorry. Ale piłem czarną wodę. Piłem czarną wodę i dlatego mi się odbija. Ja chcę na razie tylko. Energy upgrades. Wszystko jest... Fuck! Ja potrzebuję 4. Nie 2. To, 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 to. <sighs> Nie chce się człowiekowi doczytać dobrze, a później wychodzą lamusy. Fuck. To, to i to. No i teraz działa. Ale na jakiej odległości? Czyli tak, na pewno ciebie tu nie będziemy rozmnażać. Ja chcę sobie zrobić ironowy iron bar.
Na pewno chcę to. Czy mam jakieś seedy? Mam jakieś seedy. Sen seed. Chociaż wiecie co, i tu zaraz postawimy. Zrobimy drugą, o! Może teraz nie będę już lamił. 7 seedów. A! To samo ten. Okej, to idziemy po dyrta. Idziemy po dyrta, dyrta. Mam gdzieś wiaderko. Wiaderko, wiaderko. Mam wiaderka. Nawet 3. Dobra. Także potrzebujemy tak, trochę wody. Zrobimy to teraz może w ten sposób. I potrzebujemy dyrta. A czemu mi się... Czemu ja nie mam dyrta przy sobie? Przecież brałem dyrta. Kobel nie mam. What the fuck? Ej, gdzie mój dyrt? Dobra, mniejsza o to dotąd, dotąd. No, fuck. <clears throat> Ile? Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Dobra. To także tak. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Kan? Kan? Jest. Watering can, ale chyba nie zrobię. Fajnie by było zrobić to, ale... O. Ale mnie nie stać na tą chwilę. Także jedynie co to sobie może szamo ten. Samo rozrastać. A ja tak. Better chest. Teraz już na szybkości zrobimy drugą. Chyba. Bo czy ja mam węgiel jeszcze na tyle? Czy ja mam jeszcze na tyle węgla? O. Wiecie co wam powiem? To wam powiem, że nie mam drewna. A nie, jeszcze mam. Tu trochę. Ale trochę trzeba się na wyprawę wybrać, także pewnie Także pewnie, na pewno czeka mnie pozaodcinkowa wyprawa do tego, do jakiejś kopalni. Czeka mnie pewnie wyprawa do kopalni. Poza tym nic chyba ciekawszego mnie nie czeka. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Tutaj do tyłu muszę przekopać. Na szybkości. Dobra, to teraz potrzebujemy jeszcze mniej miejsca. Miejsca. Harvestering. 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 Jednego chcę. I potrzebujemy 4 hoły. Raz, dwa, trzy, cztery. I chyba wszystko mam. Nie mam seedów. Nie mam. A, dobra, już wiem czemu. Przez hoły. 3, 4, raz, dwa, trzy, cztery. Nie to, tylko to. To. To i tu damy jeszcze slot upgrades. Nie mam drewna. Już mam. Slot 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5. A tu ile jest? Też 5? Czy mniej, czy więcej? Też 5. Dobra. Która minuta? 17. O kurcze. Dobra. Paroma. Posadzi to? Posadzi marchewkę. Nie posadzi. Tutaj mam trochę seedów. Dobra. Dobra. To tak, automatyzacja jako taka jest. <clears throat> Jezu, na co oni szczekają? Dobra, mniejsza za to. Teraz Magical Cropsy, Magical Cropsy. Na pewno co potrzebuję Obsidian, nie Coals Essence, ale to potrzebuję zrobić to. Także na pewno będę zaraz to robił, ale dajcie mi chwilę, bo muszę na coś zerknąć. Dobra, jestem z powrotem i tak. Weźmiemy to. Może się tak, najpierw pozbędę tego, co mi na tą chwilę jest niepotrzebne. Na tą chwilę, co mi jest niepotrzebne. Natura of Essence to nie. I teraz tak. Potrzebujemy tego. A nie ma innej opcji? Nie ma innej opcji. No ej, nie przeskakuj mi. Następny. Redstone, Glowstone, Obsidian. Cholercia. Ostatni. Diamont albo ten. Dobra, to mamy ten i potrzebujemy Strong Essence, tak? Czy nie? Weak Essence, a jak to się robi? Choler. A, tak to się robi. Czemu tego mi... Ej, no! Weak Infusion Stone. Mamy 8, 8, 8. Teraz co ja chcę zrobić? Coal Essence. Seeda. Jakiegokolwiek seeda. Nie mam. Potrzebuję seeda. Seeda. Seeda Coal Essence. No i dobra. I to wrzucimy na razie tutaj, będzie taka mała farma. Posadź to gdzieśkolwiek. Tu mamy, dobra. To się będzie rozrastać z tym. Później najwyżej do każdego zrobię ten. Osobną tą. O kurczę. Extreme Essence, to nie. Iron. Strong Essence. Strong Infused. Dobra, to na razie tyle wam powiem, że to by było... Tu mam nasiona. Dobra. Że z tego moda na razie by było wszystko. I także to wrzucimy z powrotem tu. Weak Infused Stone, gdzie go wrzucić, żeby później go nie szukać. Tu go na razie wrzucę. Tu go na razie wrzucę i tak. Z Better Chesta to jest taki mod do farm. Czyli to by było na tyle. I tak, mamy już 21 minut. A zrobiłem tylko to dwa. Te dwie rzeczy.
I więcej czasu się wkurzałem, no to wszystko nie jest warte. Tu coś robiłem. Tu nie zrobiłem tego jeszcze. Dobra, tu do reaktora jeszcze nic nie dotykałem, bo nie mam węgla. Także o, i to się przyda też do reaktora. Poza tym, co jeszcze? <sighs> Co jeszcze? Co by tu zrobić? Miałem zrobić jeszcze... Co ja miałem zrobić? A, z tego, z Rotary Crafta ten do węgla. Z tego, co ja sobie przypominam. Miałem stworzyć. Miałem to, ja tamto jeszcze stworzyć. Kurczę, jak dużo sadzonek. Ja cię sunę. Ja nie chcę tak dużo sadzonek, ludzie. No ale co poradzić. To jest tylko Minecraft. <clears throat> Dobra. Co tu zrobić? Z wami tamtego nie będę kończył. Bronze Hammer. Iron Ingots. Mam jeszcze brąz. Mam jeszcze brąz. No, sporo. Sporo mi pójdzie na naprawienie jego. Chyba że się da jeszcze ironem naprawić, bo nie pamiętam, co ja tu wrzuciłem jeszcze, wiecie? Nie, nie da się ironem naprawić. Dobra, mniejsza z tym. A nie, tu mam brąz trochę. Nie, koper. To tylko koper. <sighs> Na pewno co? Teraz mnie czeka długie godziny czekania, albo najlepiej to zostawić Minecrafta zostawionego i tak dobra.